O, a do jedzenia mam coś takiego. Ryż, to są jakieś klopsiki. Spróbujemy. Takie nasze klopsiki, bardzo dobre. A to w ogóle nie mam pojęcia, co to jest. Jakaś fasolka? Jakaś taka fasolka z czymś tam. No fasolka jak fasolka, tylko ten sos jakiś taki. Nie wiem. Podejrzewam, że Lutek to będzie wiedział, co to jest. <laughs> Ale ja nie wiem. Bardzo to jest miękkie. Normalnie rozpada się w ustach. Takie może być. No ryż jak ryż. Dobra. Jemy.
Ben oraya yok mu? Arabayı al gel sen. Buradan basar gel, arabayı al gel.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale do wszystkiego, co jem, tutaj w Turcji przynoszą chleb. Zawsze ląduje na stole, niezależnie od tego, co zamówię. I wiecie co, tutaj przed chwilą widziałem, gościowi spadł chleb na ziemię, on go podniósł, dotknął nim czoła i pocałował, nie? Tak to zauważyłem. Ogólnie przeciętny Turek zjada ponad 150 kg chleba rocznie i jest to jeden z największych wyników na świecie. Wiecie co, chociaż najczęściej tutaj spotkamy biały chleb pszenny, no oni nazywają go elmek. W piekarniach są też lawarze, pite, sauny i setki różnych regionalnych odmian. No miałem jechać do kolejnej miejscowości bez zakupów, ale że jest godzina 15:24, to myślę, że zajadę, bo nie wiem, do której tam będą sklepy otwarte, bo to wiecie, no różnie może być, mogą być do 18, mogą być do 17, bo ta pierwsza miejscowość, która jest na mojej drodze, jest mniejszą miejscowością, no ale jak tutaj już jestem w mieście i mijałem sporo tych piekarni, także zajadę, kupię cokolwiek na drogę i powiem wam, że jak się uda przejechać te 50 kilka kilometrów dzisiaj, to sobie zamówię jakieś miejsce do spania, bo tam jest duże miasto i można coś znaleźć już od 8 funtów.